Dzień dobry, witajcie drogie panienki. Położymy karty na kwiecień 2022 roku dla Was. Używamy talii Tarot Złotego Koła, Tarot of the Golden Wheel oraz run. I nie przedłużając, czytamy karty dla panny. Wyciągnę najpierw jedną runę, która pokaże nam, jakie potencjały energetyczne mogą dotykać Was w tym miesiącu. Ehwaz. Partnerstwo, praca zespołowa, symbioza, urodzajność, pokój, zmysłowość, ochrona, ufność, wierność. To wszystko jest tutaj w tym pozytywnym aspekcie tej runy. Oczywiście przeczytamy też ten bardziej cienisty wariant, bo będziemy doświadczać jednego i drugiego pewnie. Jednego dnia tego, drugiego tego gdzieś, ale to jest taki temat przewodni tego miesiąca. Czyli małżeństwo, współpraca z drugim człowiekiem, uczciwość, prawość, podróż, jazda konna. <laughs> Harmonijna współpraca. Ten znak zapowiada formalne partnerstwo lub małżeństwo. Dynamiczna harmonia. Dobra praca, zgrany zespół, zaufanie, lojalność, wspólne dążenie do tego samego. Pomyślny wynik osiągnięty kolektywnie. Ruch, prawość, czas na miłość. Więc cokolwiek będziecie robić, róbcie to w parze, w tandemie, spółki, decyzje wspólne, uwzględnianie zdania drugiej osoby, kolektyw jakiś, rodzina jako całość, interes grupy. Co jest tutaj trudniejsze? Skostniała harmonia, spłycenie, bezwolność myśli i uczuć, samozadowolenie, bezkrytyczność, utrata swojej własnej indywidualności, wtopienie się, zlanie się z grupą, gnuśność panująca w zespole, rozbieżność między wolą i czynem, bezzasadna nadzieja na zmianę. Bez działań nic się nie wydarzy. Karta sugeruje, że trzeba działać jakoś wspólnie, dogadać się, współpracować, znaleźć konsensus, znaleźć kompromis. Samo nic się nie zmieni, to jest ważne. Niewiara we własne siły, rozwód, brak partnerstwa i wyobcowanie się z grupy, z zespołu, brak, jakby utrata tej więzi, prawda? Więc jedno i drugie na pewno gdzieś tam będzie dookoła Was. Mam nadzieję, że więcej tego pozytywnego aspektu doświadczycie. Zobaczmy, jak tarot pokaże ten miesiąc dla panny.
Jakaś karta nam wypadła. Rycerz mieczy to był. Kłótliwy osobnik i on raczej nie działa w interesie grupy. Rzadko. No chyba że walczy o coś dla grupy, dla rodziny może, dla zespołu. Panienki, co tutaj dla Was w przyszłym miesiącu? Miesiąc pokazuje się w Królu Denarów, więc ważne są sprawy i finansowe, i zawodowe, i takie bardzo konkretne, decyzje finansowe, wzięcie odpowiedzialności właśnie za grupę, za rodzinę, za swoją pracę, za to, jakie plony przynosi Twoja praca i Twoje działanie. Bo te działania pewnie mają też wpływ jakoś na innych ludzi, skoro to się pokazuje przy tym tej Ehwaz. Król denarów może mówić, że ważny będzie jakiś osobnik płci męskiej, może z trygonu ziemskiego niekoniecznie, może mąż, może partner, może partner biznesowy. To jest też wasza energia, król denarów, czyli bardzo odpowiedzialne zarządzanie finansami i wasza natura, że tak powiem, wasze naturalne, przynależne wam cechy. Mocne i słabe strony. Zwróćcie na to uwagę. Oj, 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 oj. Mi scusi. Ha, a wy? No jesteście bardzo w swojej energii. Bardzo, bardzo. Skorzystajcie z tego, co jest waszą mocną stroną. Nie wypierajcie się swoich cech. Nie wypierajcie się swoich zdolności. Działajcie na rzecz grupy, na rzecz zespołu, tego, co stworzyliście, waszego domu, waszej rodziny, waszej firmy, waszej przyszłości. Działajcie na rzecz, inwestujcie, zajmujcie się finansami, dbajcie o dobrobyt, dbajcie o pieniądze, dbajcie o jakiś rozwój zawodowy, rozwój w pracy, wykorzystujcie swoją wiedzę, dzielcie się tą wiedzą, bo macie bardzo dobre aspekty, jeżeli chodzi właśnie o pracę, o finanse, o taki rozwój. Pustelnik też może mówić o tym, że jesteście może trochę samotni, trochę pochłonięci pracą, trochę wyobcowani. Zwróćcie na to uwagę. Pokazuje się Ehwaz, czyli nie możecie być <laughs> wyobcowani. Król denarów ma być obecny. Jak szef w firmie. Ma tam być, bo jak go nie ma, no to firma się wali. Jak ojciec w rodzinie. Jak mąż przy żonie. Ma być. Ma być obecny. Jeśli macie jakieś tendencje eskapistyczne, chcecie uciekać i zamykać się w sobie, to może nie jest ten czas. Może rodzina was potrzebuje. Może ktoś was potrzebuje, inny, nie wiem co to jest, jakiś ktoś w pracy, zespół, nie wiem, firma. Potrzebuje was, was obecnych, was zaangażowanych.
W waszej głowie mamy sąd. To ciężka głowa. Ciężka głowa. Możliwe, że ważne decyzje nad waszą głową wiszą i może was nawet przerastają. Kto wie. A może potrzebujecie czasu, żeby przemyśleć. W grupie raźniej, w parze łatwiej, szybciej dojdziecie do porozumienia, jeśli zechcecie współpracować, słuchać się, słuchać drugiej strony i samemu też informować drugą stronę. Ale sąd to są jakieś decyzje formalne odnośnie pracy. Może być zmiana pracy, rozpoczęcie jakiegoś projektu, ruszenie z jakąś firmą, jakieś zapisy, majątki i tak dalej. Jakaś emerytura, kwestie takie bardzo urzędowe, jeżeli chodzi o pieniądze przy tych kartach. To też się pokazuje. W podstawie tego jest as buław. Coś się takiego wydarzyło. Jakiś punkt zapalny, mam wrażenie, który zmusza was do podjęcia decyzji. Jakbyście powiedzieli, o to już za dużo, już tego to nie zniesę, tego nie zdzierżę. Teraz już mam takie wskazanie, że należy coś zrobić. Może coś takiego się wydarzyło, co skłoniło was do refleksji i wy w tym pustelniku jesteście bardzo refleksyjni. Mam tutaj poczucie właśnie takiej czerwonej lampki, alarmu i wrażenia, że dłużej pewnych decyzji nie można odkładać. I stąd ta zero-jedynkowa, bo taki jest sąd, stąd ta zero-jedynkowa energia sądu. Co odchodzi do przeszłości? Dwójka buław, spory, kłótnie, niezdecydowanie, walka. Może dwie strony walczyły i wy w pustelniku jesteście w stanie zrozumieć podejście drugiej strony, albo druga strona was rozumie, albo też dochodzicie do wniosku, że się nie dogadamy i nie ma sensu walczyć, bo była idea, był as i może dochodzicie do wniosku, ok, to ja teraz sam to zrobię, niezależnie od ciebie, niezależnie od czegoś zewnętrznego. Podejmę decyzję sam, sama, bo jestem tutaj w tej energii ziemskiej, bo jestem panną, więc zrobię, co uważam za słuszne. Rozdwojenie takie spór wewnętrzny, to odchodzi do przeszłości. Takie sentymenty, mam wrażenie czasami, które, bo tu może też chodzić o rodzinę, które hamowały Was przed jakimiś decyzjami. Największe wyzwanie to jest król kielichów. Więc mamy kolejnego króla, mamy też dwie postaci już tutaj obok siebie. Dwie energie w Was, dwie postaci, z którymi trzeba sobie jakoś poradzić. No i właśnie, czego tutaj słuchać? Serca czy rozumu? Ja mam wrażenie, że chodzi o serce, o sentyment, o uczucia oraz o jakieś kwestie finansowe, których wy jako panny nie jesteście w stanie pominąć. Wydaje mi się. Niestety, <laughs> niestety, niestety, ale taka jest wasza natura. Natura, która raczej będzie dążyć do czystej sytuacji, klarownej, konkretu, równowagi, zabezpieczenia, realizacji planu, jakiejś pewności, czegoś takiego, na czym naprawdę można polegać. I może chodzić o sprawy rodzinne i te karty mówią, że dla dobra rodziny na przykład z czegoś rezygnujemy, pomimo sentymentów. Odpowiedź czwórka buław nam się pokazuje, czyli faktycznie rodzina. I jeśli tutaj mamy dwóch partnerów, pomiędzy którymi wybieracie, to wybór jest taki, wybierz rodzinę, wybierz to, co jest już stabilne. Wybierz to, gdzie zostało więcej zbudowane lub gdzie jest lepsza relacja z rodziną, bądź gdzie jest perspektywa na założenie rodziny. Wybierz dobro całej grupy, całej rodziny. Nie kieruj się sentymentem w stosunku do jakiejś osoby, jeżeli jesteś pracodawcą. Nie kieruj się sentymentem, jeżeli chodzi o na przykład, nie wiem, posiadanie czegoś, sprzedaż czegoś. Czasami tak mamy, że mamy ogromny sentyment do jakichś, nie wiem, ziemi rodzinnej, domu, rzeczy po dziadku i tak dalej. Nie mówię, że to złe, tylko są różne sytuacje życiowe. Czasami naprawdę ten sentyment no przegrywa z czymś bardziej konkretnym. Możliwe, że potrzebujecie pieniędzy, możliwe, że potrzebujecie jakiejś stabilizacji. I wyższe dobro tutaj jest motorem napędowym waszych działań. Te karty też sugerują, że czasami lepiej jest rozejść się, zanim zrobi się naprawdę brzydko. Zanim zrobi się naprawdę źle i zanim się znienawidzimy. Do kogoś to może było.
Wasza największa siła to siódemka kielichów. W co kierować i jak wykorzystać? Umiarkowanie. Bardzo twórcze, niekonwencjonalne, wysmakowane pomysły tutaj macie. To jest kunszt tak rozwiązać sytuację. I mam wrażenie, że wy tak kunsztownie podchodzicie do jakiejś sprawy. Bo umiarkowanie to jest często właśnie karta mówiąca o łączeniu przeciwieństw, o sztuce, wysublimowaniu takim. Siedem kielichów z kolei mówi o szerokich horyzontach bardzo często. I te szerokie horyzonty i widzenie daleko i szeroka taka naprawdę sprawna wyobraźnia i doświadczenie, bo w siódemce kielichów to też tak jest, <laughs> ja się śmieję, bo siedem kielichów to jest Wenus w Skorpionie, a Wenus w Skorpionie z niejednego pieca chleb jadła. I ona już wie, jaki smakuje. I te karty też mówią, że warto jest wybrać to, co smakuje, to, co naprawdę jest dobre, to, co naprawdę Wam odpowiada, co pasuje. Uwzględniając oczywiście jakąś grupę. Całkiem możliwe, że ktoś musi zmienić mieszkanie albo dom, albo lokal. Zwróćcie uwagę, żeby coś, co wprowadzacie nowego, bo to też może być rebranding jakiejś firmy, uatrakcyjnienie waszej oferty, żeby to było właśnie wysublimowane, wysmakowane, gustowne, ekstrawaganckie może też, nieoczywiste, oryginalne. Co jest nieuniknione? 10 mieczy. Faktycznie mamy rozstanie, mamy wycofanie się z czegoś, zamknięcie jakiegoś projektu, zamknięcie jakiejś współpracy. Koniec. Pozbycie się czegoś, sprzedaż. Mam wrażenie, że poczucie winy gdzieś tutaj gra. Tak jakbyście chcieli, by było idealnie, bo jesteście pannami. Więc chociaż wiadomo, no, panna pannie nierówna, ale na tyle, na ile znam panny, to... A znam raczej mężczyzn niż kobiety, to bym chciała zaznaczyć. To mężczyźni albo kobiety o bardzo męskiej energii. To te kobiety, te panny, <laughs> może panowie raczej, <laughs> to są postacie takie perfekcjonistyczne bardzo często, które chcą, by było idealnie, które dążą do tego, żeby było, żeby się świeciło jak psu wiecie co. Tak poleruję. <laughs> Jak już coś robię, to robię to dobrze. Jak mój ojciec to panna i lekcja życiowa od niego otrzymana to była właśnie zdanie, że albo coś robisz dobrze, albo wcale tego nie rób. Dyskusyjne, prawda? Ale to obraz panny w mojej głowie. Choć wiem, że każdy jest inny. Ale faktycznie w pustelniku tak jest, że siedzę, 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 dopóki nie wymyślę, to nie pójdę spać. I to też właśnie u ojca obserwowałam. Jak nie wymyśli, jak rozwiązać problem, a pracował jako rzemieślnik i tworzył od zera i naprawiał i tak dalej, to nie ma opcji. Nie zaśnie. Zapiszcie, czy wy tak macie. Że też tak, dopóki czegoś nie zrobicie, dopóki nie będzie idealne, to nie da wam to spokoju. Więc tutaj trzeba będzie popracować z tą energią i sobie może trochę odpuścić, bo może nie można osiągnąć perfekcji. Nie da się naprawdę bez szkód, bez strat czegoś zrobić w tym miesiącu. A wynik i tak będzie kozacki, no bo zawsze jest kozacki. Może nie zarobisz tyle, co zwykle, ale i tak zarobisz dużo. Może nie zrobisz wszystkiego, co założyłeś, ale i tak robisz więcej niż masa innych ludzi. Dlatego dajcie se na luz. Naprawdę. I pocieszcie się trochę rodziną, bo te karty aż wołają, krzyczą o to, że halo, może szukasz satysfakcji nie tam, gdzie trzeba, może w tym momencie nie znajdziesz jej. Dajmy na to w pracy. No stereotypowo. Ale ja tak podchodzę tutaj stereotypowo, żeby tak trochę naświetlić archetyp znaku, prawda? I te karty mówią, że szczęście odnajdziesz w rodzinie, bo wyzwaniem jest spełnienie emocjonalne. Szczęście odnajdziesz w czymś stabilnym, gdzie jest ciepło i są bliscy ludzie, którzy wiedzą, co jest dla ciebie ważne i co lubisz i w odpowiednim momencie zapytają, czy masz ochotę na herbatę. No i pytanie, czy umiecie zauważyć te drobne gesty i je docenić? Bo 10 mieczy to często jest negatywne postrzeganie świata i niedostrzeganie tego, co jest dobre. A co my tutaj mieliśmy? Niech ja to znajdę.
Wydawało mi się, że tutaj była nieumiejętność dostrzeżenia tego, co jest dobre w naszym życiu. Ale nie. Ale nie, nie, nie. Tutaj mamy aspekty tego rozstania, gnuśności, rozbieżności pomiędzy tym, czego chcę, a tym, co robię. No, zdrada. Zdrada może tutaj być. Pytanie, czy wy nie czujecie, że zdradzacie siebie albo nie postrzegacie kogoś, bo macie jakiś pomysł na to, co ktoś powinien robić, albo co wy powinniście w tej chwili mieć, osiągnąć, robić. No dobra. Co was może zaskoczyć w sposób pozytywny? Paź buław. Wasze dziecko może wam coś dać, albo jakaś dziecięca radość wam może wrócić. Pasja do czegoś. Może wam się chcieć. Może wam wrócić zabawa właśnie, której może zabrakło w związku kiedyś. Kiedyś uleciała, straciliście serce do czegoś, przestało was coś ciekawić, stało się monotonne i nudne. To wydaje mi się, że to wraca. Wraca jakaś pasja, ciekawość. Znowu ta osoba, która już się opatrzyła, staje się ciekawa, interesująca. Możliwe, że zauważacie coś, co mieliście pod swoim nosem. Bo mocno czuję to w tych kartach, że zauważacie, jakie to wielkie szczęście, że coś takiego tutaj jest, ktoś taki jest. No tylko trzeba wyjść z tego pustelnika, prawda? Przebić się. I też ciekawość jest tutaj ważna. Możliwe, że fajnie by było być ciekawym kogoś, kto jest blisko obok. Nie oceniać zbyt szybko i nie zamykać się na tą osobę, na pomysły, które ona wnosi. Tylko pozwolić trochę zaszczepić się <laughs> tą jej energią. Lepiej tym niż innym, nie? <laughs> Tym, co jest takie świeże, młodzieńcze, inne, dziwne wam się wydaje, głupie, takie... Może wam się wydawać naprawdę naiwne, niedojrzałe, bezcelowe. No właśnie, pytanie, czy wszystko, co robimy, musi mieć cel? Czy można robić coś tylko po to, żeby to robić? Teraz to wszystko musi mieć cel. Jemy, żeby dostarczyć sobie tyle, a tyle składników odżywczych. Robimy coś, bo to nas rozwija, bo się przy tym uczymy. Tańczymy, żeby zbić napięcie i tak dalej. A czy możemy się po prostu pobawić i pojeść, bo mamy na to ochotę, bez zastanawiania się, ile tam jest tych składników odżywczych i jakie one są i czy aby na pewno tam są? Czy można robić rzeczy bez sensu? Czy można robić coś źle, pokracznie, nieporadnie? Może można. Tego uczą nas dzieci.
I się przy tym zajebiście bawią. To, co przychodzi do waszego życia, to piątka kielichów. Mam wrażenie, że jakiś tutaj smutek może was trawić. Żal, smutek. Może ta sytuacja obecna was przybija. Możliwe też, że coś bardzo bierzecie do siebie, do serca. Albo tęsknicie za kimś, za czymś. Mam tutaj takie trochę poczucie, że ciężko jest zauważyć pozytywne strony. No i słońce. No jesteście, mam wrażenie, że balansujecie w tym czytaniu na takiej granicy. Czy jeszcze warto coś robić, czy już nie warto. Czy to ma sens, czy nie ma. Czy jeszcze jest jakaś szansa dla nas, czy nie ma tej szansy. <laughs> Rada, jak sobie z tym poradzić? 6 kielichów. Wrócić do tego dziecka w sobie. Do przeszłości. Może docenić też chwilę obecną. Szóstka kielichów mówi o czasie również tu i teraz, docenieniu tego, co jest tu i teraz, bo wszystko przemija. To, co było, nie wrócisz, co będzie, nie zgadniesz i liczy się to, co jest tu i teraz. Może słaba reklama dla mnie, <laughs> jeżeli chodzi o to, co będzie, ale wiecie, czujecie ten klimat. Ważne jest też, żeby jakaś okazja was nie minęła, jakiś czas, może w życiu waszych dzieci, w waszym życiu, żeby ten czas wam nie minął, bo on też jest ważny, on też niesie coś dobrego dla was. On niesie wam jakąś okazję, daje wam coś, czego nie moglibyście doświadczyć w innej sytuacji. Czasami tak jest, że ludzie żałują, że przegapili dzieciństwo swoich dzieci, bo pracowali, żeby te dzieci miały dobre życie, a teraz te dzieci to im wypominają, że ich nie było. No pewnie. <laughs> Kto nie tęskni za rodzicami tak naprawdę? I kto nie ma tej części w sobie, która tęskni za czymś? Bo mam też wrażenie, że może być tu poczucie tęsknoty. Och, bardzo refleksyjne czytanie. Bardzo refleksyjne. I znowu ten dzieciak tutaj nam się pokazuje, ten głupiec. Arcykapłanka, 8 mieczy i 9 denarów. No widzę tutaj właśnie mocne takie wpływy z nieświadomości. Tutaj mamy iluzję, pułapkę umysłu, która no trochę w takich ciemnych, szarawych kolorach nam przedstawia świat. Obawa.
Silna chęć uzyskania czegoś, czego nie mogę mieć, przy jednoczesnym niezauważaniu, że to, co mam, jest wartościowe. Może tutaj wkraczać jakaś chęć zdrady, jakaś osoba postronna. Może też być poczucie jakiegoś przemijania, tego, że już nie jestem wart, warta, jeśli tyle mam lat. Już nie mogę pracować na przykład, albo nie wyglądam tak jak kiedyś, albo nie mogę robić tego czy tamtego. A jednak ja mam wrażenie, że nadchodzi czas możliwości spełnienia się i spełnienia jakichś marzeń z przeszłości. Dostąpienia teraz tego, doświadczenia czegoś, nakarmienia tego głodnego dziecka, które kiedyś czegoś nie miało. Ach, co za czytanie, co za czytanie. Filozoficzne. <laughs> Życzę Wam, byście byli szczęśliwi w środku, by to dziecko było szczęśliwe, by ta osoba sprzed 2, 3 lat, 10, 15 teraz mogła doświadczyć i doznać ukojenia, byście byli w stanie może też naprawić jakieś błędy przeszłości, podjąć dobre decyzje dla siebie, bez żalu pożegnali coś, bez tych takich sentymentów zbyt dużych. No bo piątka kielichów mówi o tym, że coś tracimy, no że coś, ja już zapomniałam, o czym mówiłam na początku. <laughs> Faktycznie była ta strata, może jakaś zmiana, może jakaś sprzedaż, nie wiem, mam w głowie sprzedaż jakiejś ziemi u kogoś, albo domu, przeprowadzkę. Więc faktycznie jest tutaj opuszczenie jakiejś ziemi może, czyli przeprowadzka do innego kraju. Może jest strata i smutek w piątce kielichów, ale zaraz potem jest słońce. Jest powrót do miejsca, w którym powinno się być tak naprawdę. Powrót do siebie gdzieś tutaj Was czeka. I odrodzenie w karcie sądu. Więc teraz jest smutno, ale nie zdajecie sobie sprawy, że za chwilę i ten paź buław Was zaskoczy. Że za chwilę ten smutek minie i zacznie się zabawa. I zaczniecie się cieszyć z tej zmiany. I nie będziecie tęsknić i płakać, tylko zaczniecie doświadczyć czegoś innego i na nowo się uśmiechniecie. Jakaś część Was się uśmiechnie, no bo nie mówię, że cali jesteście smutni, ale może jakaś część Was jest smutna. Wszystkiego dobrego, kochani. Buziaki przesyłam. Do usłyszenia w kolejnych filmach. Pa, pa.